Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak głęboko potrafią zanurzać się okręty podwodne. Wyobraźmy sobie, że schodzimy na największe możliwe głębokości. Najpierw zobaczylibyśmy małe batyskafy wykorzystywane do badań naukowych lub nawet luksusowej turystyki. Schodząc głębiej, dotarlibyśmy do rejonu, w którym działają większość wojskowych okrętów podwodnych. Te, choć projektowane do skrytości i szybkości, zazwyczaj operują stosunkowo blisko powierzchni. Jeszcze niżej znajdują się głębinowe jednostki wojskowe, których dokładne możliwości pozostają tajemnicą, ale to wciąż nie jest najgłębiej. Zanurzając się na kilka tysięcy metrów, przestajemy być w klasycznym okręcie. Potrzebny jest załogowy batyskaf. Na tym poziomie ciśnienie jest około tysiąc razy większe niż przy powierzchni. Najgłębiej zanurzony batyskaf, o jakim wiemy, osiągnął w dwa tysiące dziewiętnastym roku niesamowitą głębokość jedenastu tysięcy metrów, docierając do najgłębszego punktu oceanu. Miał on tytanowy kadłub o grubości dziewięciu centymetrów, aby wytrzymać gigantyczne ciśnienie.